Cześć, witamy was wszystkich bardzo gorąco z powrotem w kolejnym materiale. Tutaj znowu chłopaki z Game Inspire. I dzisiaj postanowiliśmy wrócić sobie na parę dni, na 2-3 dni do Battlefielda Bad Company 2, czyli chyba Battlefield, gry z serii Battlefield, która dawała mi, nie wiem jak Pawłowi, chyba najwięcej fanu i na pewno nigdy o niej nie zapomnę i na pewno na jakiś czas będziemy do niej wracać. Tutaj słówko o gameplayu. Po prostu włączyliśmy grę i pograliśmy kilka meczy, nagrałem to, nie są to jakieś super high score streaki, po prostu a mieliśmy przy tym mega, mega fun i strasznie dużo zabawy. I chcieliśmy sobie dzisiaj z wami porozmawiać o tym, o Battlefield, ogólnie o serii Battlefield i co tak naprawdę możecie napisać na dole w komentarzu, chcielibyście zobaczyć, że EA oraz DICE wydają jako następne grę z serii Battlefield, ponieważ został już potwierdzony kolejny Battlefield w tym roku. I no, w 2014 nie podoba mi się to, ponieważ nie chcę, żeby Battlefield zmieniał się w tą taką, żeby marka Battlefielda zmieniała się w te całe bullshit z Call of Duty, nowa gra co roku i tak dalej, bo myślę, że ta gra nie powinna skończyć w taki sposób, ponieważ myślę, że jeżeli seria gier zostaje wydawana w tym momencie co rok, jest to pewnego rodzaju trumna, ostatni gwóźdź do trumny dla gry i dla wielu osób ona się po prostu kończy w tym momencie. <clears throat> I tutaj chcieliśmy sobie porozmawiać o Bad Company 2 i o tym, nie wiem, czy wiecie, od czego zaczynało DICE, ponieważ DICE zaczynało od gier typu Pinball, potem jakieś wyścigi, tutaj gdzieś po drodze były większe projekty typu Mirror's Edge i tak dalej, i tak dalej. Dopiero od 2000 roku, oczywiście Mirror's Edge był później, ale od 2000 roku DICE zaczęło pracować na zlecenie EA nad serią Battlefield. Najbardziej tutaj znanym są właśnie Battlefieldy od EA przez DICE produkowane. Jest to właśnie seria Battlefield i chcielibyśmy, żebyście tam nam napisali w komentarzach, jakiego Battlefielda chcielibyście zobaczyć następnego. Tak, wiem, że już to mówiłem. Ale osobiście powiem wam, że chciałbym, żeby DICE wyprowadziło nam po prostu na pole walki Battlefielda Bad Company 3 jak najszybciej, tylko to jest możliwe. Ale nie chcę na jednej linii z tym, nie chciałbym po prostu, żeby ta gra została zraszowana, tak jak zostało to zrobione w przypadku Battlefielda 4. Ja wiem, że DICE nic za to nie może, bo to EA nakłada deadline'y, wiele osób o tym nie wie i hejci DICE, ale myślę, że takie rzeczy jak netcode, hit detection i tak dalej powinny zostać, totalne podstawy powinny zostać dopracowane na ostatni guzik na samym początku, dopiero później zacząć planować jakieś tam marketingowe DLC, dodatki, inne takie pierdoły. I dlatego chciałbym, żeby, jeżeli wyjdzie kolejna gra Battlefielda, naprawdę nie chciałbym, żeby wychodziła w tym roku. Naprawdę nie mam nic do tego, może będzie dobra, może to będzie jakiś hook i zmiana, ale naprawdę nie chciałbym, żeby znowu zraszowali Battlefielda i zrobili go na przysłowiowy odpierdol. I dlatego teraz się pytam ciebie, Paweł, jaką ty chciałbyś następnego Battlefielda zobaczyć w wydaniu od EA oraz DICE?
No ja ogólnie chciałem zobaczyć właśnie Battlefielda, który po prostu powraca, bo już Battlefieldy były w tym klimacie, w klimacie drugiej wojny światowej, bo po prostu, no, troszeczkę mnie ten klimat kręci, nie mówię, że jestem jakiś tam super znawcą drugiej wojny światowej czy coś, no ale po prostu druga właśnie wojna światowa to jest jednak to. Ale wracając jeszcze do tego, co powiedziałeś, że właśnie te wszystkie, że o Battlefieldzie 4, że te wszystkie tam hit detection, tam jakiś netcode itp. Itd. Powinny zostać wprowadzone w pierwszych tak naprawdę dniach, tygodniach od premiery, jeżeli były po prostu zjebane. No to od samego początku. No tak, no nic z tym się praktycznie nie robi. Znaczy nie mogę szczerze powiedzieć, że DICE nic nie robi ogólnie z BFM 4. Robią naprawdę, szczególnie DLC. No, no ale po prostu netcode jest fatalny. Myślę, że naprawdę tak samo jak Kamil, myślę, że powinni się jakby...
Także tylko tutaj nadmienię, tak jak <laughs> większość z was prawdopodobnie nie wie o tym, ponieważ jest to taka rzecz, która została odkryta niedawno przez pewnego kolesia na YouTubie. Mimo tego, że DICE oraz EA dają tam posty na Battlelogu, że pracy tutaj nad komfortem gry, chodzi tu o netcode i tak dalej, to sprawy takie jak netcode oraz tick rate to są zaimplementowane w silniku gry, więc oni tego nie tkną, więc to są tylko takie pierdoły, niestety.
No, kurczę, no taka prawda, że oni z tego z taki hajs trzepią, jeżeli chodzi o te DLC, że oni, no myślę, że i tak wiedzą, że BF4 będzie się sprzedaje i będzie się sprzedawać i dalej cały czas, więc po prostu zrobią kolejny DLC, wypuszczą, zarobią kolejny hajs, no i tyle. A co do BF-a kolejnego, nie wiem, BF5 kolejny tam nie wiadomo jaki będzie w tym roku, no to przyznajmy się, no ale jak ja bym miał co roku płacić 300 zł za grę, no ludzie, przestańcie, przecież BF4 to jest tam 150 za grę samą, plus załóżmy te 190 zł za podstawkę. No to od razu nam daje, no, ponad 300 zł. No ja nie wiem, jakim trzeba być naprawdę człowiekiem, żeby kupować grę za 400 zł. Ja rozumiem, że gry są fajne i ogólnie się bawią, są po to, żeby właśnie cieszyć, no ale wiecie, to jest jednak 300 zł. Co innego Na przykład ja naprawdę nie mówię, że jestem jakimś tam no-life'em czy tam coś w tym stylu. No ale no, przyznaję się, że dużo czasu spędzam przy komputerze, że gry są dla mnie ważne itp. Ale myślę, że jednak nie jestem w stanie wydać 300 zł dla jakiejś gry po prostu. Co jest jeszcze chamskie, właśnie, że premium jest takie drogie, to jeszcze po prostu wszyscy ci, którzy mają premium, mają po prostu, ciągle mówię po prostu lepiej, tak.
Mają po prostu lepiej w porównaniu do graczy, którzy premium nie mamy. My premium nie mamy, ponieważ jakoś nie czuję się, że na siłach wydawania prawie 200 zł po prostu na dwa DLC paki, map paki do gry.
Właśnie.
Po prostu mam nadzieję, że Battlefield nie skończy się w ten sposób, jak w tym momencie dzieje się to z Call of Duty. Jeżeli będzie ta gra wychodziła co roku jako nowa odsłona, myślę, że prędzej czy później zostanie wprowadzone coś pokroju Call of Duty Elite, tak? Czyli mamy wykupioną usługę i z każdym nowym Battlefieldem mamy to premium zapewnione. Pewnie będzie to kosztowało 300 samo w sobie, a gra będzie pewnie w tym momencie cena się nie zmieni. No ale to tylko takie abstrakcje, tak? To, o czym tu mówimy, to jest oczywiście bardzo możliwe tutaj. Możecie spojrzeć też na Assassin's Creed, na Assassina. Stało się to samo, dokładnie o czym teraz mówimy. Ale wracając do tego, o czym chcieliśmy tutaj powiedzieć, czyli o tym, o Bad Company, tak? Ja naprawdę chciałbym zobaczyć Bad Company 3 z nową grafiką. Bad Company, chciałbym zobaczyć Bad Company 3 takie, jak było Bad Company 2, po prostu z poprawioną grafiką, kodem sieciowym, nowymi brońmi, takimi pierdołami, odświeżonymi mapami, ale chciałbym zobaczyć właściwie tę samą grę, ewentualnie jakimiś innymi mapami, bez jakichś tam bzdur znowu. I według mnie jedna z ważniejszych rzeczy, czyli które zniknęły po Bad Company 2, czyli te stroje snajperskie, ghillie suity, Bushmonster, łuki, jakkolwiek to tam zwać, jak zwać. Po prostu to musi wrócić do Battlefielda. To jest po prostu takie proste, po prostu musi wrócić. Po prostu wygląda to zajebiście. Wyobraźcie sobie, gdzieś tam na jakieś tam, teraz jest Caspian Border 2014, o tutaj, gdzieś tam jakieś czuganie się tam w trawie, jakiś taki bullshit. Po prostu to by było zajebiste i tyle.
Co jeszcze? Co w ogóle, w czym Bad Company 2 bije na głowę BFA 4, to jest po prostu, to jest gunplay. Jak ja widzę tych wszystkich ludzi z F2000, ASM-23, jakimiś tam innymi AWS-ami, MG4, z czego oczywiście nie muszę mówić, że takie bronie jak na przykład miny przeciwlotnicze są aktualnie dostępne tylko dla premium. Wiesz, wracając do tego, że premium jest OP, w pewnym sensie, no po prostu, wiecie, jeżeli nie gracie tymi brońmi, to praktycznie nic nie ugracie. Znaczy, ugracie, ale naprawdę jeżeli jesteście 1 versus 1 z takim przeciętnym graczem, który na przykład sobie biega z takim Ace'em 23, no to nie macie zbyt wielu szans. Co jeszcze myślę, co mu warte jest dodania? BF4 na pewno z dużą Duży nacisk postawił na personalizację. No w czym po prostu bije Bad Company 2, ale, kolejny ale, mamy chyba 17 noży w BF 4? 17? Coś takiego.
16 jest chyba noż w BF 4.
16.
No ale to wszystko są rzeczy też głównie dla premium. Tutaj bez zbędnego przedłużania, już to trwa około 10 minut, zobaczymy, jak to potnę, nie chcemy was tutaj zanudzać.
Tak, właśnie.
Chcemy, żebyście nam na dole w komentarzu napisali, jakiego Battlefielda chcielibyście zobaczyć następnego, a może będzie to coś całkowicie nowego, jakieś powroty, jakieś kolejne Battlefieldy typu 1942, w tym przypadku, oj, przepraszam, w tym przypadku mógłby to być Battlefield na przykład 2015, 14, jeżeli tak będzie się ta gra nazywać, to nie wiem, czy ją kupię. No i to by było chyba od nas na tyle. No i do zobaczenia w takim bądź razie w kolejnym materiale. Cześć.
Nara.